Cześć, ja nazywam się Paweł. Jeśli oglądasz to nagranie, oznacza to, że ty lub bliska Ci osoba nie zdała matury z matematyki. Nie jest to oczywiście sytuacja komfortowa, ale taka, z którą będziesz w stanie sobie poradzić, a ja dołożę starań, aby Ci w tym pomóc. Jak ja będę mógł Ci pomóc? O tym opowiem Ci na samo zakończenie tego nagrania. A na początku powinniśmy zacząć od zadania sobie pytania, co dalej? Jeśli nie zdałaś matury, czy chcesz ją poprawiać? No bo jeśli nie, no to tak naprawdę możesz wyłączyć to nagranie, ponieważ nie ma powodu, abym tracił Twój czas. A jeśli Ty zdecydowałaś, aby zdać maturę, z czego ogromnie się cieszę, musisz sobie zadać kolejne pytanie, kiedy chcesz ją poprawiać? Wiele osób nie podchodzi do pierwszej poprawki, mówi, że nie ma czasu na przygotowanie, to jest za krótki okres czasu, więc będą poprawiać maturę za rok. Moim zdaniem jest to podejście błędne, ponieważ jeśli odraczasz realizację jakiegoś zadania, no to tak naprawdę zmniejszasz prawdopodobieństwo tego, aby sytuacja zakończyła się sukcesem. Dlatego zachęcam Cię do podejścia do najbliższej poprawki, jaka będzie miała miejsce już we wrześniu. 30 września jest egzamin poprawkowy i podejdź do niego, ponieważ masz 2 miesiące, to jest niedużo czasu, ale jest to tyle czasu, aby przygotować się. To jest wystarczająca ilość dni, aby tak naprawdę opanować wszystkie niezbędne materiały do zdania matury. Oczywiście nie ogarniesz wszystkiego z matmy i nie musisz. To jest dla Ciebie naprawdę sytuacja i informacja mega komfortowa. Ty potrzebujesz zdobyć minimum 30%. Nie musisz mieć 80%, nie musisz mieć 70%, musisz mieć 30%. Musisz zdobyć tylko 15 punktów z całego egzaminu, na którym jest do zdobycia aż 50 punktów. Dlatego to nie jest rocket science, to nie jest zadanie niewykonalne. Wierzę, że podołasz, tylko musisz tak naprawdę pracować regularnie i systematycznie. No to jeśli już wiemy, że podchodzisz do poprawki i podchodzisz do poprawki, mam nadzieję, najwcześniej jak się da, no to co powinieneś teraz wiedzieć? Według mnie powinieneś zlokalizować, znaleźć te obszary, w których masz największe braki. Obszary, w których nie za bardzo ogarniasz, a takie, które mogą w stosunkowo krótkim czasie zostać opanowane i dać Ci tak naprawdę pewność siebie podczas egzaminu. O czym mówię? Na każdej maturze z matematyki pojawia się zadanie z funkcji liniowej, funkcji kwadratowej, z logarytmów, z pierwiastków, z potęg, z wzorów skróconego mnożenia, trygonometria, prawdopodobieństwo. Może te tematy teraz nic Ci nie mówią, ale tak naprawdę będą mówić. Jak będę mógł Ci w tym pomóc, no to opowiem Ci o tym na samym końcu. A teraz wracamy do sytuacji, w której musimy znaleźć swoje mocne i słabe strony. Jak to zrobić? Zachęcam Cię teraz do podejścia jeszcze raz do matury, której nie zdałeś. Ściągnij z strony CKE, arkusz egzaminacyjny, wykonaj go cały, a następnie sprawdź go sobie. Skąd go wziąć, skąd wziąć klucz odpowiedzi, zalinkuję w opisie do tego nagrania, do miejsc, w których można to ściągnąć i sprawdź sobie. I te zadania, w których nie jesteś pewny, pewna odpowiedzi, w tych zadaniach, które wykonałaś źle albo ich nie wykonałaś wcale, sprawdź je, sprawdź je. YouTube jest mega, mega w tym obszarze pomocny. Ja w czerwcu przygotowałem analizę każdego zadania z ostatniej matury, dlatego porównaj Twoje odpowiedzi z tymi poprawnymi i tam, gdzie były odpowiedzi złe, no to obejrzyj nagranie, przeanalizuj, w jaki sposób powinno się rozwiązywać te zadania. Jeśli były wykonane przez Ciebie prawidłowo, super, a jeśli nie, no to wyciągaj wnioski. I dzięki temu poznasz swój obecny poziom wiedzy. Następnie, co powinnaś zrobić? Zaplanować sobie tak naprawdę swoją robotę. Zaplanuj sobie, w jaki sposób chcesz się przygotować do matury. Tak jak wspomniałem, jest kilkanaście działów, które na 100% się pojawią. Przeanalizowałem wszystkie, dosłownie wszystkie matury, które w nowej podstawie programowej, czyli Twojej, miały miejsce, które się odbyły. I to jest pewne, że będą pewne typy zadań na Twoim egzaminie, dlatego musisz je opanować. W jaki sposób to zrobić? Oczywiście możesz przeglądać YouTube, możesz samodzielnie próbować z jakimś podręcznikiem działać, ale też możesz podjąć współpracę z korepetytorem, może z bardziej doświadczoną osobą, ze znajomym, ale też ja mogę Ci pomóc. W jaki sposób mogę Ci pomóc na odległość? Przygotowałem kurs, przygotowałem program, dzięki któremu Ty będziesz uczyć się tylko tego, co najważniejsze. Nie będziemy skupiać się tam na niczym, co wychodzi poza materiał wskazany przez CKE, poza to, co będzie na Twojej maturze. Nie możemy tracić czasu, ponieważ nie ma go za dużo, ale jest wystarczająca jego ilość, aby przygotować się do matury. Przygotowałem dla Ciebie kurs, w którym będziemy przechodzić zadanie po zadaniu. Będziemy przechodzić temat i obszar po obszarze, takim, który będzie. Jeśli to dla Ciebie brzmi zachęcająco, zachęcam Cię do wejścia w link dołączony w opisie do tego nagrania, w którym dowiesz się więcej i dowiesz się, jak dołączyć do tego kursu. Ale nawet jeśli nie chcesz ze mną współpracować, no to zdefiniuj, tak jak mówiłem, obszary, w których masz braki. Czy znasz dobrze funkcję kwadratową, geometrię analityczną, prawdopodobieństwo i kombinatorykę w zakresie podstawowym, czy ogarniasz logarytmy, pierwiastki, potęgi. To jest na każdej maturze. Ciągi, też ciągi. Są ciągi arytmetyczne i geometryczne. To jest na każdej maturze, dlatego ucz się tylko tego, co tak naprawdę powtarzało się w poprzednich latach i dzięki temu Ty naprawdę zdasz. Ja wierzę, że sobie poradzisz. Jeśli chcesz, abym Ci pomógł, no to tak jak wspomniałem, kurs, ewentualnie moje nagrania i co? Mam nadzieję do zobaczenia gdzieś kiedyś. Trzymaj się i ja też trzymam ale kciuki za Ciebie, za Twoje powodzenie na maturze. Trzymaj się, cześć.